Na dole piękna piwonia biała, a nad nią róże pnące. Różowa i czerwona. Ta czerwona rośnie bardzo bujnie. Wysoko wchodzi na dach. Kwitnie ładnie, ale ta różowa jest przepiękna. Kwitnie takimi bukietami. I powtarza takie kwitnienie właściwie od wiosny do jesieni. Jest ozdobą tarasu przez całe lato. Czerwona też jest ładna. Ozdobą tego trawnika są hortensje. Mamy tu hortensje bukietowe i hortensje ogrodowe. Kwitną one od kilku lat. Mają kwiaty bardzo duże. Hortensje są ozdobą też jesienią, a nawet zimą. Liście przebarwiają się na taki żółto-pomarańczowy kolor, a kwiaty jak przekwitają robią się różowo-czerwone i właściwie utrzymują się przez całą zimę.
Piękny też jest cyprysik. Taka forma pendulat zwisający.
Trochę go zasłoniła hortensja, która wybujała w górę, ale też jest piękną rośliną. I dereń biały, który jesienią ma czerwone gałązki.
Ścieżkę zdobią dwa żylistki. Jeden kwitnie na biało, drugi na różowo. Bardzo ładne krzaczki. Jest bodziszek, który ściąga mnóstwo pszczół, bąków i innych latających stworków. I kocimiętka, która sprowadza do ogrodu koty. Trawa czerwona Red Baron. Bardzo ładna, rośnie rozłogami i tak sobie wędruje po całej rabacie. Tam gdzie chce. A to jest miskant zebrinus, ślicznie w słońcu widać, że każde jego pasemko, każdy listek jest podzielony takim paseczkiem w poprzek.
Trawy, które bardzo widowiskowo przekwitły.
Miskanty osiągają te 3 metry łącznie z kwiatostanami, rzadko kwitną właściwie w naszych warunkach klimatycznych. Jak jest ładne, ciepłe lato, to rozwijają się kwiaty, no i wtedy jest te 3 metry.
To jest juka. Juki kwitną w lecie. Mamy dwa rodzaje. Jedne kwitną białymi kwiatami, a drugie kremowymi. Róże parkowe, one kwitną cały rok. I tulipany botaniczne, takie niziutkie, prawie 20 cm od ziemi. I jakie kolory! Potem kwitną piwonie, białe, różowe, czerwone, bordowe. I maki się zdarzają.
Całe morze niezapominajek. Na pierwszym planie tamaryszek. Też ciekawa roślinka. Taka delikatna i zwiewna.
Różaneczniki oczywiście z niezapominajkami się pomieszały, ale przez to jest tak ładnie, kolorowo. Różaneczniki to inaczej rododendrony. Azalia różowa. Między hortensjami a różanecznikami mamy jeszcze azalię. Piękna czerwona, oryginalna, bardzo ładnie kwitnie, ale niestety co 2 lata. A tu już różanecznik biały. I trzmielina, która w niego weszła. Jakoś sobie radzą. Czosnki. Czosnek olbrzymi. Takie mają duże główki, właściwie jak duże jabłko i kolor fajny fioletowy. Ten różanecznik pasuje kolorem do tych czosnków. On się jako ostatni rozwija. A to tawuła olbrzymia biała. Też bardzo ładnie wygląda. Ona nie co roku tak kwitnie, ale jak zakwitnie burzą kwiatów, to super. A to są irysy. Babcine kwiatki. W każdym ogródku były, a teraz może wraca na nie moda.
Szczypiorek.
Irysy różne odcienie. A to jest dereń biały, piękny krzew. Elegant Izimus się nazywa. Irys. Jaki ma piękny kolor. To irysy bródkowe. Kosaćce bródkowe się nazywają.
I róża królowa ogrodu, ostróżki, błękitna i powinna być jeszcze szafirowa ciemna.
Kwitnące nieco później, kany. I znów róża. Inny gatunek róży.
No i lawenda przy samych schodkach na taras. Odstrasza komary, ale przyciąga bąki. Tu mamy kosodrzewinę, a kosodrzewiną opuncję ogrodową, czyli kakt ogrodowy. Bardzo kolący, lepiej nie dotykać. Zimą jest w tym miejscu i jest mu tu całkiem dobrze. Jest tu przez kilka lat i kwitnie co roku. W tym roku ma wyjątkowo dużo kwiatów. Ma kwiaty i pączki, będzie jeszcze kwitł. Te czubki nad kwiatami to są pączki. Kwiaty są krótko, 2 dni i rozwija się następny. A obok mamy goździki skalne. Zaczynają też kwitnąć liliowce czerwone. Liliowce bardzo długo, wyjątkowo długo kwitną. Błękitne i szafirowe ostróżki.
A tutaj przekwitły czosnki. To są nasionka.